Widzowie, coś się stało w tym momencie strasznego. Nie mam żadnego koloru, jestem biały, o nie.
O, Luczek, jak dobrze cię widzieć, straciłeś kolor, ale ty wyglądasz.
Dlaczego mi zabrałeś mój kolor? To jest takie przykre.
Sorry, Luczek, ale jak chcesz, możesz zmienić kolor w każdej sekundzie.
Chwileczkę, faktycznie mogę zamienić się w jakikolwiek kolor. W takim bądź razie wybieram mój kolor. O, o, chwileczkę, czemu ja dedłem?
Bo pod tobą jest kolor biały i niestety, ale dzisiaj będziesz musiał wybierać odpowiedni kolor. A twoim zadaniem jest dojście do domku na samym dole.
O, o, ale chwilę, co to są za creepery? Dlaczego one mają różne kolory? W takim bądź razie wybieram kolor żółty. Uff, dobra, i jestem żółty w kolorze tych creeperów.
Ale ty śmiesznie wyglądasz, tak jak siku, <laughs> haha!
Ej, faktycznie wyglądam jak siki, widzowie, ale nie śmiejcie się. Dobra, a w tym momencie mamy czerwone creepery. O, o, tego nigdy nie grali. I uwaga, skaczę i zamieniam kolor. O, o, jestem takim jakby pimpkiem. Co ty z mnie robi?
I bardzo dobrze, to jest super kolor i masz nawet czerwone creepery, które nic ci nie zrobią, bo masz dobry kolorek na sobie.
Właśnie, te creepery by wybuchły, tylko że mam oczywiście mój kolor. I dobra, i w takim razie tutaj mamy fioletowe. Co to jest?
Pierwszy raz pewnie widzisz takiego creepera, no dawaj, zamieniaj się, bo inaczej wybuchniesz.
Dobra, w takim razie, widzowie, skaczemy i zamieniam się w kolor fioletowy od razu z bomby. I uwaga, zobaczcie, te creepery nic mi nie robią, a tam na samym dole jest mój domek i muszę tam się dostać. Przejdę to wszystko, Pimpek, tutaj jest łatwo, o o. Zapomniałem zmienić koloru, o o, dobra, muszę zamienić się na biały znowu. Pimpek, to jest powalone.
No i od razu lepiej, nie zapomnij o tym, bo możesz zginąć kolejny raz.
O ja, zielona woda, dobra, w takim bądź razie musimy zamienić, zamienić się na kolor zielony, więc oczywiście skaczę i zamieniam się w zielonego i jestem Pimpek, a tutaj dalej mamy wodę, tylko chwileczkę, biały kolor jestem i w tym momencie czerwony, świetnie, udaje mi się!
Tak dobrze, tylko nie zapomnij o właśnie o białym kolorze.
Jasne, że tak nie zapomnę, dobra, muszę dostać się na sam dół, dobra, spokojnie, Pimpek, dam sobie radę, a tutaj teraz jest, uwaga, lawa, co to jest?
Wow, musisz się zamienić na ten kolor.
Ale ta lawa mnie przecież zabije!
O nie, jak wybierzesz dobry kolor, to przeżyjesz.
Dobra, lawa ma kolor, widzowie, pomarańczowy, więc uwaga, skaczemy, wybierając kolor pomarańczowy i uwaga, żyje!
Widzisz to, ale jesteś teraz kozakiem. A teraz w nagrodę, że tyle przeszedłeś, masz tutaj darmowy prezencik.
Chwileczkę, jak to? Darmowy prezent? Naprawdę chcę tutaj wejść, ale tu jest jakiś inny kolor, to jest szary, nie mam takiego.
No co ty mówisz? Przecież on jest podobny do białego. Wystarczy, że na to staniesz i nic ci nie będzie. No uwierz mi.
No w sumie, widzowie, faktycznie, może to nie zadziała. Dobra, w takim razie wskakuję tutaj i o, o, nie, zabiło mnie!
Ale ty jesteś głupi, Luczek. Przecież widzisz, że to jest inny kolor. Dałeś się nabrać.
O nie, widzowie, teraz Pimpek naprawdę mnie przechytrzył, ale dobra, za chwilę zejdę na sam dół do mojego domku. Jestem coraz bliżej, ale chwilę. Kaktus labirynt, o, o, czy to są żółte kaktusy?
Dokładnie i lepiej, żebyś uważał, bo one są kujące.
Widzowie, co Pimpek zrobił? To są różnego koloru kaktusy. O, o, dobra, tutaj mamy, widzowie, na samym początku żółte, więc ja oczywiście zamieniam się w tym momencie szybko w żółty i jestem żółtym pieskiem.
O tak, fajnie wyglądasz, tylko lepiej ich nie dotykaj, bo możesz zginąć.
Spokojnie, Pimpek, dobra, jestem żółtym pieskiem, żółte kaktusy nic mi na pewno nie zrobią.
No co ci tak dobrze wychodzi? To jest niemożliwe, ale teraz masz inne kaktusy.
O ja, faktycznie, tu jest jakiś pomarańczowy. O ja, dobra, muszę szybko zmienić kolor. Uwaga, skok i jestem pomarańczowy, ale to było mocne.
Ekstra, fajnie, fajnie, ale to nie koniec, dawaj dalej.
Dobra, lecę, uwaga. Ale dobra, za chwilę to przejdę, jestem już na samym końcu i tutaj są czerwone kaktusy.
O tak, lepiej uważaj, one są mega straszne.
Co ty, Pimpek, gadasz w ogóle? Bo one są... E, czemu on to mnie bije? Pimpek, co się dzieje?
No chyba o czymś zapomniałeś.
Jak to zapomniałem? Zapomniałem zmienić koloru! O, o, widzowie, wybieram szybko kolor czerwony! I, i jestem, widzowie, wow, dobra, udało mi się, czy wy to widzicie? Świetnie, <laughs> haha, Pimpek!
No i widzisz, dobrze, że sobie przypomniałeś, bo to by cię prawie zabiło.
O ja, dobra, ale tutaj mamy oczywiście labirynt z kaktusów i już za chwilę go przechodzę i tutaj na dole jest mój domek, zaraz do niego przejdę!
Oj, nie wiem, czy tak za chwilę. Patrz, co teraz musisz zrobić. Musisz przejść po tych różnych kolorach, tylko się nie pomyl.
O ja, widzowie, faktycznie! Dobra, w takim razie tutaj mamy oczywiście y, pomarańczowy, ja mam problemy z kolorami, ale dobra, dam radę. I teraz mamy, wow, czarny? Pierwszy raz tutaj widzę czarny, ale mam do wyboru czarny, więc uwaga, skaczę i czarny, yo! Jak wygląda czarny piesek, tak smutno!
O nie, faktycznie. Dobra, schodź z tego innego koloru, to nie wygląda dobrze.
Dobra, dobra, a tutaj dalej mamy niebieski kolor, czyli mój ulubiony. O tak, zamienię się w go, ale chwileczkę, Pimpek, co ty robisz? Muszę skoczyć na niebieski, jestem niebieski!
Nie, ja nienawidzę niebieskiego, muszę go usunąć, tylko czerwony.
Co ty, Pimpek, robisz? Pimpek powiększa czerwony kolor. O, o, muszę zamienić się w czerwonego pieska, wy to rozumiecie?
No i fajnie, o to chodzi. Dajesz, Luczek, wskakuj na czerwony, bo ja usuwam ten niebieski.
O, o, widzowie, jestem na jednym bloku. Nie, dobra, Pimpek, okej, okej, już skakuję. Uwaga, tutaj i czerwony, jesteśmy na czerwonym. Ale przed nami jest oczywiście brązowy. Dobra, brązowy też jest jakiś, nie wiem, nienormalny. Uwaga, skaczę i... Y, brązowy piesek? Co to ma być, Pimpek?
Fuj, wyglądasz jak kupa, obrzydliwe.
Nawet mojego języczka nie widać, tak ledwo tutaj. To jest jakiś nienormalny kolor, ale dobra, okej, wskoczmy tutaj. Tu jest oczywiście biały, więc oczywiście wybieram sobie biały tutaj i jestem, dobra, okej, białym pieskiem, dobra. Ten biały też wygląda dziwnie.
No jak na razie się nie pomyliłeś, ale zobacz, co masz teraz do zrobienia. Masz taką ścianę, no i musisz wybrać ten kolor. Proste, nie?
E, tak, proste, dobra, czyli niebieski, okej, to wybieramy teraz w momencie niebieskiego pieska. Uwaga, widzowie, rozpędzamy się i Jestem oczywiście niebieskim pieskiem, nie dednę. Tutaj, o, wybierzmy biały, okej, jesteśmy i o, o, czerwony. Dobra, czerwony też musi być prosty, więc wybieram szybko czerwony, okej, udało się, widzowie, to jest takie ryzykowne.
No idzie ci bezbłędnie, gratulacje, a teraz jaki kolor?
Teraz kolor fioletowy, dobra, udało mi się, tak, patrzcie na fioletowego pieska, też jest takie śmieszne.
Co to ma być? Czemu ci tak dobrze idzie? Dobra, ale zaraz tego nie przejdziesz, uwierz mi.
Okej, wybieramy biały i w tym momencie oczywiście żółty. Jestem, przeszedłem do Pimpek, żółty piesek znowu, nie mogę. I teraz wow, mamy jakiś taki cienki parkour do przejścia.
I do tego jest kolorowy. Pamiętaj, zasada koloru cały czas cię obowiązuje, a ja ci troszeczkę go utrudnię.
Ej. No nie, widzowie, Pimpek mi wszystko niszczy, ja nie przeżyję. A tutaj jest jakiś ogień, nawet niebieski. Co to, widzowie, ma być? Ale dobra, muszę dojść do mojego domku, jestem już naprawdę bardzo blisko. Dobra, muszę w tym momencie skakać oczywiście tak bardzo ostrożnie tutaj, ale uda mi się.
Nie, nie uda ci się, na pewno się pomylisz. O, stój, stój, teraz musisz zostawić ten kolor, który ma.
No co ty, Pimpek, przecież ja widzę, że tutaj jest zamiana koloru na czarny, więc uwaga, w tym momencie skaczę na czarny i jestem znowu czarnym pieskiem.
No nie, co to miało być? Ale stój, tutaj jest kolor biały, nie widzisz?
Co ty, Pimpek, widzę, że jest brązowy, ja tutaj cisnę normalnie, żeby to wygrać.
No nie wierzę w to. Dobra, teraz ci się udało, ale jak niby masz zamiar przejść przez te płomienie?
No właśnie, widzowie, przecież płomienie zadają obrażenia, a szczególnie taki niebieski ogień, on jest na pewno mocny.
Mohohoho, i co? Jak sobie z tym poradzisz? Ja ci nic nie powiem.
Trudno, widzowie, w takim razie zamieńmy się oczywiście w kolor pomarańczowy, więc uwaga, pyk i jestem pomarańczowy i to mnie nie bije, Pimpek!
Jakim cudem? No nie, jak ten ogień działa? Czyli teraz chyba wiem, co się musisz zamienić dalej.
Teraz, widzowie, muszę zamienić się w mój kolor, czyli oczywiście niebieski. Dobra, uwielbiam ten kolor i lubię go, więc uwaga, skaczę i jestem niebieski, nie bije mnie, <laughs> haha!
No nie wierzę, co to ma być? No przestań, nie możesz w końcu zginąć.
Nie, Pimpek, a tutaj jest labirynt, o, o, dam radę, dobra, muszę po niebieskim oczywiście chodzić. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, tak jak jest niebieski ten ogień i zobaczcie, to jest naprawdę bardzo ciężkie.
Co to ma być? Ale teraz tego na pewno nie przeskoczysz.
O, o, widzowie, dobra, musi mi się to udać, zrobię skok wiary, tak jest. Uwaga, zrobię mega skok, o nie, widzowie, nie udało mi się, nie, szybko musimy przejść, bo on mnie bije, dobra, jestem na niebieskim i udało mi się, dobra, muszę być tylko na moim kolorze.
Lepiej uważaj, bo zaraz zginiesz. Szkoda, że nie mogłeś zostawić tego koloru.
Spokojnie, Pimpek, dam radę, teraz skaczę bardzo dobrze i znowu mam mój kolor, o tak, ale teraz mamy, o, o, jakieś pomieszczenie z balonami. Muszę uważać, bo one są kolorowe.
Dokładnie, jak je dotkniesz, to chyba wiesz, co się stanie. <laughs>
Jasne, że tak, dobra, nie dotykam tych balonów, a tutaj muszę dotykać oczywiście szkła dobrego koloru, więc teraz jestem oczywiście pomarańczowy, a tutaj jest, wow, żółty, dobra, uwaga, gdzie jest ten żółty? To jest w tym miejscu i teraz mogę, o, dotykać tego balona żółtego, tylko on poleciał, dobra, i lecimy tędy.
A może dotkniesz sobie tego balona, jest taki ładniusi.
Dotknij go, no dawaj!
Nie, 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 nie dotykaj mnie tym balonem, Pimpek, co ty robisz?
O nie, prawie byś go dotknął! Dobra, zaraz to zrobię. <laughs>
Nie, dobra, muszę zamienić się w mój kolor, oczywiście niebieski. Dobra, w tym momencie mamy, o, białe łóżko. Dobra, w takim bądź razie, uwaga, punkt biały, okej. I w tym momencie bierzemy czerwony, świetnie, i teraz zielony i musimy to jak najszybciej zrobić. Biały.
Nie, co to ma być? Ale ty jesteś mocny, przestań, przestań skakać, jesteś już tak blisko!
Wow, wow, było naprawdę blisko, żebym dotknął innego koloru. Dobra, ale teraz mamy, o, o, większą zagadkę. To serio jest powalone. Przejdę to wszystko na o, pomarańczowym, albo tutaj w sumie wybiorę sobie zielony piesek, <laughs> haha.
To jest takie proste, co ja zrobiłem? Nie, muszę ci teraz utrudnić to wyzwanie.
Co ty, Pimpek, mówisz? Zobacz, udaje mi się to świetnie. Co ty robisz?
Chcę ci to zamurować, ale ty jesteś zbyt dobry. I tutaj masz nawet takie zielone kolce, no tego to już na pewno nie przejdziesz.
O, o, widzowie, zielone kolce to nie wygląda dobrze! Ale jestem już bardzo blisko mojego domku, chcę tam dotrzeć! Nie chcę już mieć tych kolorów, bo one są strasznie niefajne.
Nie uda ci się, pożegnaj się z życiem, bo teraz masz kolce z kaktusa.
Kolce z kaktusa, o, ale jestem, widzowie, zielony, więc mam nadzieję, że te kolce mnie nie zabiją. Uwaga, skaczemy i... Patrzcie, nie nabiłem się na nie, widzowie, i nie zadaje mi w ogóle obrażeń. A czekajcie, spróbuję zmienić mój kolor teraz na biały, uwaga, i pyk, i co się stało? Dobra, mogłem tego nie wybierać jednak, a tutaj mamy, wow, takie wielkie kolce nabite.
<laughs> Uważaj, bo teraz w to wlecisz i umrzesz.
Ale chwilę, Pimpek, patrz, ja wchodzę normalnie w te kolce i one nic mi nie robią.
Co to ma być? Ej, no kolce, czemu wy nie działacie?
Chyba mam dobry kolor, tak mi się wydaje. Dobra, a w tym momencie mamy, wow, znowu jakieś kolorki. Wybiorę tutaj żółty, świetnie, okej, i muszę teraz oczywiście dobrze skakać.
Nie, wskocz w coś innego, wystarczy, że dotkniesz tego koloru i umierasz.
Nie no, daję radę, zobaczcie, widzowie, stoję na pomarańczowym bloku i świetnie. Dobra, ale tutaj mamy, o, o, niebieski, dobra, ma, jesteśmy niebieski, teraz żółty. Jestem już bardzo blisko domku, Pimpek.
Nie wierzę w to, jak ci się tak udało?
Jestem najlepszy, Pimpek, w te kolorowanki, a teraz mamy najtrudniejszą część, czyli tutaj oczywiście całe te pole.
A teraz przed tobą najcięższe zadanie, bo te oto bloki cały czas się zmieniają.
O ja, widzowie, czy wy to widzicie za mną? To się wszystko zamienia. Ja nie dam rady tego przejść, Pimpek!
Mwahaha, i co? Jak dojdziesz do twojego domku? Nie uda ci się, nie ma takiej opcji.
O ja, widzowie, to jest serio powalone. Zobaczcie za mną, jak te kolory się zmieniają. Ale mam pomysł, widzowie, oszukam. Pójdę sobie tutaj na dół. I uwaga, zielony kolor i jestem teraz na trawie. <laughs>
Sekunda, zaraz, co ty robisz? Stój, ty oszukujesz!
Jak to, Pimpek? Zobacz, jestem zielony na zielonej trawie. To nie jest oszukiwanie.
No nie, ja na to nie pozwolę, nie będę się tak z tobą bawić. Patrz co mam, teraz cię podpalę!
O ja, widzowie, Pimpek we mnie strzela ogniem. W takim razie zamienię się teraz na... O, oczywiście patrzcie to, na, na pomarańczowy i wejdę tutaj do tego ognia. Czy wy to widzicie? Ten ogień mi nie zadaje w ogóle H P.
Co to ma być?
<laughs>
Ej, ty jesteś odporny na to! No nie wierzę w to, jak ja mam cię teraz pokonać?
Dobra, Pimpek, w tym momencie, uwaga, włączam kolor zielony i jestem, widzowie, tutaj i wchodzę do domku. Czarny szybko i wchodzę, widzowie, tutaj. O tak, udało mi się!